Ohoho! O pi... <laughs>
Nie wiem, teraz co zrobić. Będę musiał pchać, kurwa.
Mam to pcham.
Daj mu chociaż kask, kurwa! Siemano, jak widzicie, wiosna przyszła. Lecimy porządne testy yamaszki teraz z ekipką. Fajnie idzie, jak czterosuwik. Nie no, ma buta, idzie na koło z samego gazu, jebka. Fajnie będzie łatwiej się tego wheelie nauczyć w końcu, nie? <laughs> Ale to już mówię, po tym zabiegu będę się tego uczył. O, ale bagna. No jak widzicie, roztopy przyszły parę dni temu jeszcze ładnie na minusie. A teraz już kurde sporo na plusie, jest lipa, nie? Zobaczcie. Pojebany. O. Chodź, ćwiartunia. <laughs> Pierdzielony. Chłop jak z tyłu został, bo on na slikach jedzie, zero kostki totalnie ma. No także jak widzicie, pogoda naprawdę jest piękna na jazdę, nie? Kopka się rozkłada, ale przyzwyczaiłem się, bo w KTM-ie było to samo. Ale jest pięknie, moi drodzy, kurde, aż przykro, że ten zabieg teraz będę miał, bo naprawdę pogoda będzie śliczna na jazdę. Ale to jest życie, trzeba latać jeszcze póki można. Jeżeli będzie jakaś przerwa na kanale, no to przepraszam was, no ale to niestety już nie z mojej winy, nie? No ten zabieg trzeba po prostu zrobić. Ale to idzie, świara zostaje na dłużej w moich rękach. Ale laka zesmaliłem. Sanki ktoś zostawił. Ale to idzie na koło. Na tym śniegu wtedy tego nie czułem. Uuu! Ale mi na zakręcie dupka uciekła. To już nie są żarty, muszę kontrolować.
Ale błota. Najważniejsze to kamerę przetrzeć. Poczekamy na kolegę na slikach. Ty, jak się jedzie na slikach?
Na to?
Jak się jedzie na slikach? Patrzcie to, widzowie.
Kurwa nie chlap mnie!
Kurde, ta kopka się nie chce składać. Huhu. Ale na tym amorku rozwalonym słabo się jeździ. Ale brudas będzie. Uuu. Tu jakaś śruba fajna, patrzcie. To się wymieni. Gdzie kurwa na slikach chłopak. <laughs>
Nie, to jest stary tragedia, ja nie będę jechał.
Jedź, ja cię dogonię!
Ale póki...
Ja mu współczuję na tych slikach, nie? Ja nie czuję się zbyt pewnie na tych dosyć dobrych oponkach. Ale jeszcze sprzęcior niewyczuty. A, to już jest kurde moc. Cisza, spokój, ptaszki ćwierkają. Jedzie jakiś opętaniec. Jedzie, można powiedzieć, że zapierdala.
Gdzie on kurwa?
Siemano.
Co? Gdzie on kurwa? A co się stało?
Kopkę ujebał!
Co?
Kopkę ujebał!
Co ty gadasz?
O.
Ja pierdolę.
Kurwa, chlapać chce mnie. Co żeś zrobił, Dawidku?
Prez ujebało mi na kopce.
I poszło siemanko.
Ja pierdolę.
No, nie wiem teraz co zrobić. Będę musiał pchać, kurwa.
Mam to pcham.
Mam to pcham, kurwa. O, dobrze powiedział.
Ciebie z tą kostką nie ślizga, nie? Na tym błocie.
Nie. Ja powietrze spuściłem w pizdu to.
Nie.
No, na kapciach by się jeździł, też by ci kleiło. <laughs> Kurwa, lód się utrzymuje. Ale już człowieka nie utrzyma. Ni chuja.
Kurwa durka.
Ja ci wierzę, Kacper, nie?
Dobrze mówię.
Na tyle chyba jeszcze myślę, nie?
O, jakie buciki fajne, kurwa.
Kurwa,
A kask nowy się powodzi.
postaw się na prosto!
To nie może się dobrze skończyć. Daj mu chociaż kask, kurwa.
O kurde, o kurde. To nie wygląda za dobrze. Ale tych lasów tu nawycinali, ja cię kręcę. Ale potwór z bagien, kurde. Kurwa, to nie jest Kreidler, że nóżkę i se stawiasz gdzie chcesz jak król. Trzymaj się! Kurwa. <laughs> Kurwa, jedynkę przypadkowo wbiłem, wiesz? Co?
Co mówisz?
Że jedynkę przypadkowo wbiłem.
A ja widzisz, przypadkowo.
No tu takie dołki przejebane są. Nie wiem, czy na razie podjazdy robić, czy sobie tą jedyneczkę. O kurwa. O. A kurwa! Siedzi jak złoto! Także widzicie, nie ma co się poddawać, trzeba próbować. Nawet taki badurka kurwa wjeżdża. O, Marcinek wiedzie. Dawaj, dawaj, dawaj! Tu kiedyś Kreidlerem zawsze wjeżdżałem sobie i tu potem na bok skręcałem, bo było łatwiej wjechać i Kreidler dawał radę. A tu ciężki podjazd, ale też się udało. Mówię, zrobię te skrzynię, wszystko zrobię i będę kurwa rider jak opętany. Obiecuję wam to. No, leci Marcin. Dobrze idzie. Na stojąco, na stojąco! No, ładnie.
Czekaj, bo
Wow! O pizda, ale poszedł jebaniec.
Honda ta sama, nowy właściciel. Ładnie! Świeży rider też się nie czai, kurde. Tu przychodzą ludzie do jazdy i oni tak latają. Masakra, nie? To jest piękne. Ale skurczybyk. Ja się zemszczę, teraz mam czym. Patrzcie to. Kiedyś taki gruz był, prawie się wywaliłem na krejderze. Ja pierdzielę. Ło.